No jeszcze raz tutaj zaprezentuję, tak, łow, łowca. Oczywiście tak samo tutaj nie, nie ma, że on tu będzie odnosił non-stop zwycięstw, same zwycięstwa, tak? Każdy jest do pokonania. Z czarnoksięciem mamy do czynienia. Dobrze, zostawmy. E, na pewno e, takie ogary tutaj są dobre na czarnoksiężnika, tak? Ale zobaczymy, zobaczymy. Ma zadanie do wykonania, tak? I nagroda za to. Proponuję tutaj dobrać bestię. O, elegancko. Która ma od razu plus dwa, plus dwa, tak? I do ataku, i do zdrowia.
Oczywiście, że to właściwa droga.
Zagram sobie takiego smoka w uśpieniu. Niech tam powoli się budzi i zada losowemu wrogowi obrażenia, tak? Im wcześniej go wystawimy, tym, <clears throat> tym, tym lepiej, tak?
Sobie myślę.
Zaznaczam losowemu, tak? Losowemu. Może <clears throat> zadać równie dobrze na bohatera obrażenia, tak? A ten kombinuje, kombinuje, tak? Jak, żeby jak najszybciej tutaj to, <clears throat> to zadanie wykonać, wtedy stanie się potężniejszy. Proponuję teraz wystawić <clears throat> taką kartę. Moc specjalna będzie kosztować zero, więc zagrajmy tę moc specjalną i dobieramy sobie sekret, tak? Mamy wybuchową pułapkę.
Ten kombinuje, kombinuje, żeby jak najszybciej wykonać zadanie, tak? Tak jak mówiłem, jeżeli wykona, no to będzie ciężko tutaj. A ma, my mamy talię taką, żeby jak najszybciej <clears throat> zakończyć to. No i nie tak miało być, no trudno. Mm. Oczywiście spójrzmy tutaj sobie. O, okej, bierzemy taką kartę sobie. Elegancko. Zagrajmy sobie to. Zagrajmy <clears throat> moc specjalną. Cała reszta już na bohatera.
Oczywiście, że to właściwa droga.
O, nieźle pojechał, nieźle. Dobrze, <clears throat> zagrajmy. Zagrajmy znowu sobie taką kartę w uśpieniu. Zagrajmy sobie ta, takie coś, tak? Hmm. Nie wiem, czy skupiać się na, na tym gościu. Będzie miał... No dobrze. W razie czego, tak w razie czego, tak? Ale tego już zostawmy tutaj. Na bohatera. Walimy na bohatera. Mamy tutaj sekret, tak? Gdyby on za-, zaatakował bohatera, <clears throat> zadamy dwa obrażenia. Ma tutaj prowokację, prowokację. Musimy się skupić na prowokacji. Zróbmy może w ten sposób, że zagrajmy taką kartę. Zagrajmy moc specjalną, ale na bohatera. I ten zada pięć, ale komu? Aj, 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 myślałem, że temu. No trudno, no trudno. A musimy tutaj pojechać na tą prowokację. Tak jak mówiłem, jest potrzeba na-, zagrać na prowokację, no to musimy. Tu już nie ma wyjścia.
No, zniszczył. Nieciekawie. Ale tutaj nie ma złych przeciwników, tak? Nie ma. Mm. Dajmy plus jeden, tak? Elegancko. Bardzo dobrze. Zadajmy tutaj pięć obrażeń. Stać nas tutaj na zagranie <clears throat> mocy specjalnej. I, i to wszystko. Wykona zadanie. Wszystkim jeden. Znaczy tutaj <clears throat> podwój, podwójnie to wszystko idzie. No jeszcze zostało mu jedno. Nie ma, nie ma, ok. Mm. Zagrajmy w ten sposób. Na razie to wszystko. Trzymamy te ogary, tak? Trzymamy na razie. Udało mu się wykonać zadanie. No, teraz, teraz e, ma dziewięć kryształów many.
Wprowadzam życie.
Aj no. Pięknie, pięknie to zrobił. Dobrze. Spuścimy te ogary. Ale skupiamy się tutaj na bohaterze, tak?
Koniecznie musisz to przeczytać!
Troszeczkę tutaj <clears throat> namieszał. I prowokacja. No dobrze, zagrajmy sobie tutaj takie zadanie poboczne.
Musimy chyba odpuścić, no bo co? Przyjmiemy cztery obrażeń. Odpuścimy, odpuścimy. Trzy, pięć. Dobrze, spróbujmy w ten sposób.
Poluję samotnie.
Zadajmy. Jak poleci na bohatera, dwa obrażeń zadamy. O właśnie. Ajajaj, podleczył się. I prowokację ma. Tak jak mówiłem, no, jeżeli wykona zadanie, no to... No, pięknie, pięknie. Udało mu się. Super. Ale było blisko, było blisko, było blisko. Minimalnie tutaj porażka nasza.